Cześć, jestem Filip i dziś na prostych przykładach pokażę Ci, jak prawidłowo szpachlować, jakie masy stosować w jakich sytuacjach oraz wyjaśnię, jakie są ich konkretne zalety. Środek do renowacji fug działa przeciwko tłuszczowi, brudowi, osadom i warstwom pielęgnacyjnym. Zapewnia szybkie, proste i higieniczne czyszczenie dzięki praktycznej gąbce do dawkowania środka. Nadaje się do wszystkich rodzajów fug oraz płytek ceramicznych. Farba wewnętrzna EasyFix służy do naprawiania plam i zabrudzeń. Dostępna jest też gąbka dozująca, ułatwiająca szybkie i proste naniesienie. Można ją stosować na podłożach takich jak cegła lub tynk, ale również na tapetach. Szpachla wypełniająca do drewna jest idealna do naprawiania pęknięć lub dziur w drewnie, np. w meblach, drzwiach lub oknach. Schnie szybko, można ją malować i schnie na biało. Klej montażowy nadaje się do listew przypodłogowych, listew ozdobnych, płytek podłogowych, a także do elementów wannowych. Oferuje bardzo dużą siłę klejenia i nadaje się do drewna, płyty wiórowej, płyt włóknisto-cementowych oraz płyt z tworzyw sztucznych. We wnętrzach używasz szpachli naprawczej do poprawiania i wypełniania dziur, np. w ścianach z płyt kartonowo-gipsowych, murach lub tynkach. Można ją również doskonale malować. Szpachlą naprawczą zewnętrzną łatwo i skutecznie możesz naprawić pęknięcia i dziury, np. na fasadach czy tynku. Jest ponadto trwała, odporna na warunki atmosferyczne.